Tor krosowy niedaleko, jeżdżą na torze. Trzeba było tego nie zrywać. <clears throat> Masz zapalniczkę?
Mam.
Odpal, postaw go. Nie rzucaj. <clears throat> Pali się skub... O, dobra, zgasł. Uuu, fajny.
Ładny.
Co na nagraniu tak tego nie widać. Widać, że żółty, ale on jest taki soczysty, taki kanarkowy.
Mhm. Bardzo ładny.
Zobacz jak na nagraniu. Nie widać, że jest taki soczysty.
No, taki jest.
Widać bledszy.
Tak, blady.
Dużo bledszy jest niż na nagraniu, niż w rzeczywistości. W rzeczywistości jest no mega fajny. Mega fajny. Nie mieliśmy ich nigdy. Mieliśmy zielone, mieliśmy fioletowe,
Nie, nie było chyba zielonych, niebieskich.
niebieski. Niebieski mieliśmy na pewno. One fajnie dymią. O, lubię dymy. Szkoda, że ten wiatr taki dzisiaj jest dosyć mocny. Trochę go kradnie, ale i tak jest świetny. No P X M czterdzieści jest no, jednym z lepszych dymów, takich do dziesięciu, do dwunastu, piętnastu maksymalnie złotych. Zależy w jakim sklepie. Dosyć fajnie dymi, gęsto dymi, intensywnie, świetny, świetny.
Mhm.
No i pamiętasz P X M dwadzieścia na zawleczkę? Też fajnie dymiły.
Też.
Tylko one były chyba i tylko białe i czarne. Dawaj następnego.
Mhm, tak.
Tylko białe i czarne. Tylko że one były dwustronne, były bardzo szybkie, bardzo intensywne i się szybko kończyły. No takie fajne te dymiki. No i fioletowy też świetny jest. Jakąś imprezę tak gdzieś odpalić, żeby tak za...
Teraz chyba wiatr.
Tak kolega się yy, brał ślub i zatrzymali go na takie, wiesz jak to przed, przed pana młodego zatrzymują i on tym A S G tam, tego Grześka, no, ten tak jakby nawet mocniej dymił.
No.
Fajnie dymi, fajnie, fajnie. Jak, jak widać, że ten, ten wiatr tam mniej w tym, pomiędzy tymi drzewami i się ten dym tam utrzymuje. E, I zatrzymali, wiesz, taką bramkę jakby zrobili na, na ten, jak jechał ten młody. No i tych dymów, tych petard narzucali, taki, wiesz, ala porwanie było.
Mhm.
Wiesz, że fajnie to wyglądało? O, crackling, słyszałem. Czyli tam na torze też coś szaleją. Ciekawe, czy tam by można, tam jest jakiś plac?
Mhm. Jest tam dużo plac.
Można by tam było wjechać?
Raczej nie, bo tam jest tylko na, na cztery.
Raczej nie, bo tam jest zakaz dla, dla tych na cztery na cztery. Fajne dymiki, fajne.
Fajne, bardzo fajne.
Zostawiamy, czy odpalamy jeszcze jednego?
Jeszcze jednego.
Dawaj jeszcze jednego. Fajne dymy.
Tylko wiesz co? Kurczę, w błoto jakieś wdepnąłem. Żeby nie dymiły jedne po drugim, bo je zabieramy. Będziemy mieli kupę syfów w samochodzie.
Tutaj? Czy może gdzieś indziej? Bo tu trochę zasłonię.
<clears throat> Może tutaj. Oj! Wyciąga jakiś grubszy kaliber. Co oni by to bym tutaj... Szukaj tam grubszego kalibru. Odpowiadamy na ogień. Masz?
No mam.
No, to jest gruby kaliber. Fuh. Fajne, fajne. I śmierdzą, ale nie są jeszcze aż takie... Zamknij drzwi, zamknij drzwi! O, <laughs> cały samochód. <laughs> Uważaj na gips. O, rany. Exploder piątka. To jest moc. To jest wystrzał. Mamy czwórki? Były czwórki, nie? Wzięliśmy czwórki. Dawaj, odpalaj też. Tak dodatkowo. O, ten disco. Ale napierdzielają. Ja pierdzielę, dawno nie odpalaliśmy tak mocnych petard.
No.
No bo teraz, no to, to co tam mamy? Maksymalnie dwa gramy petardę. No, to jest różnica.
Jest.
<coughs> I co, pumpkina najpierw, tak? Dobra. Odpalaj pumpkina. No to idź dalej, odpalaj. Diabeł tasmański.
Ładna kosteczka. Independence Day. O, jak nisko. Ładna też kostka. Independence American Night. Ładna złota. Generation Y.
Świetna kostka.
No, bardzo ładna.
Świetna kostka. Dobra, zawijamy się.